Najlepsza część. Chcę zrobić manuala, ale musi przeczekać, aż delegacje seniorów i przedszkola przejdą. Cóż, deptak nie został przystosowany dla ludzi jeżdżących na rowerze, tylko dla ludzi. Trzeba uszanować, że my jesteśmy tu intruzami.
Mm.
Zrobię wam bike check roweru, to jest przednie koło, ledwo się kręci, brakuje czterech szprych. Szprychy luźne jak majtki twojej starej, jak idzie do roboty. <laughs> Felgi przeruchane.
Patrzę się, patrzy kobieta.
Łańcuch zarypany od składaka.
Dobre, dobre.
Tylne koło też brak pięciu szprych.
Przemek, bo ten.
Jeszcze rama, zapomniałem o klasyczku. Pospawana. Ale... Weszło pełne?
Tak. O chłopie, muszę tak jakoś. Inaczej.
O, widziałeś? Jak siadła?
Tak, widziałem wszystko.
Widziałeś?
<laughs> Ty to całość leci, wiesz o tym. Ten rower długo nie wytrzyma, człowieku.
Stamina mi się kończy.
Co?
Stamina mi się kończy. Ale paruwa, co?
No paruwa.
Lampa jak chuj.
Lampa jak chuj.
<laughs> Lampa jak skurwysyn.
Paruwa chuj.
No co, od czegoś takiego siniaka?
Chuj. Zajebałem te drzwi.
Żona biła. Możesz lecieć! Da? Jest już. Nie no idzie dobrze, dajesz, dajesz, nie przestajesz. Jazda, jazda, biała gwiazda. Ale laska. Ty no i ty mówisz, że tobie nie wychodzi. <laughs> Żeś cały zarypał. No.
No leci Przemek, normalnie. Patrz, patrz.
I manuala. Tutaj plus się wciskało, kurwa.
Edi dwa tysiące dwanaście. Polska. <laughs> Polska górą.
Czekaj, jeszcze raz.
Zardzewiał chłop.
Tak, nie powiem na to.
Assassin's Creed. Jechał? <laughs> O kur... Że Assassin's Creed jechał, ty. <laughs>
No nie tak miało wyjść, ale też było spoko na to.
No nie wiem, czy nagrałem, ty. Słychać, dają ostatnie oznaki życia koło.
Zaraz naprawię, bo kilka skoków na niej to, widzisz? Koło ewidentnie chce już umrzeć, ale nie może.
No.
Nagrywasz to jeszcze?
No jak nie?
A, tak będzie wygodniej. Teraz jest ciężar ciała na kole.
<laughs>
I wiesz.
Wiem.
I już nie przymura.
Uwaga na przeszkody.
To kolo ma z tyłu głowy.
Turyści z Białegostoku.
O, o. Dobra, dawaj do tego legendarnego asa. Głównej kwatery Meneli w Polsce. Co ci kupić?
Ty, no kup mi wodę, wiesz, nie gazowaną, ale zimno jakbyś mógł. <laughs>
Kiedyś sobie tak S M S-y pisałem. I poskocz pod ten krawężnik. No. O. Nie w ten sposób. Specjalne wydarzenia się aktywują. A, prawie, prawie.
Aj! Aj, ty! <laughs> O, tu jest mój bike. Jedzie.
Tym fejkiem, nie?
No.
O. Czekaj, nie, nie, nie. Freestyle! Już opada. Opada, opada.
<laughs>
Prawie, nie.
No.
Teraz piękny finish.
No.
Nie!
<laughs> Ty, co tu jest?
No, no sobota rano jeszcze trzyma.
No. Piraci z Karaibów może ty.
Nie ma ławka. To tam ławka wariacie.
Kurczę, trochę się ucięło. Ucięło się.
<laughs> Myśli już głodny o czym. Ty no zajebista opcja tu jest. Widoczek na bloczek. Jest?
<laughs> Ale kurwa jest młyn. <laughs> Co? Nie, lepiej nie ty. Weź, bo zaraz ten tam idę, poczekaj. Poczekaj chwilę, nie.
Czekaj, coś, coś do Klaudii chciałem powiedzieć, ale nie mam pomysłu na ostatnie słowa. To powiem tak. Nara. Na ławka na postój, ze sraką ptaka. Klasyka.
Nie usiadłem chyba.
<laughs> Mam nadzieję.
Wspiera te wszystkie imprezy organizowane przez Dariusza Banaszka.
Wow, zwariował.
Nie pozostaje nic innego, jak powiedzieć jasno, że brązowy medal tegorocznego.
God damn it, bro! Ty, cały telefon mi zamoknie.
Uwaga, start tripa. Jest chuj wysoko. Czy tam dojdziemy? Zaraportuję potem. Połowa drogi. Jest ciężko. Pada w chuj. Ale idziemy. Rower jest trzymany. Jest trzymany. Po wielkich trudach dotarliśmy na górę. Kurwa, pogoda nie, nie pomaga nagrywać. Gaszę, bo mi telefon zaraz moknie. Znaleźliśmy tymczasowe stanie przed destem, pod klatką. Taktyczna harka. Brakuje jedynie tylko browarka tutaj, żeby móc się tu usadowić obozem na dłużej. Tak. Trochę się zmokło, co?
Ale rower pierwszy raz został umyty od jakichś...
Bez kit rower się umył, ty. Zobacz.
<laughs> Chyba od zawsze. Zawsze się myje w deszczu.
Zobacz, jak teraz wygląda, ty, jakie te piasty, zobacz u mnie.
Tak, jak nówki.
Nówki, ty. Tutaj tak jak nówka.
No. Tylko te... <laughs> Kurwa, tu taki mały szczegół.
O, ale to jest, nie, ja to muszę wierzyć. Zobacz, jak to wygląda, ty. Ja pierdolę.
O, te wansy przereklamowane, żeś też to miałem.
Muszę to kupić.
Te są lepsze.
Po wypłacie kupię.
I finish. Kalorie spalone. Kalorie uzupełnione.
Teraz będą, teraz im ślinka poleci na to, jak będą oglądać.
Kto obejrzy do tego momentu, to na koniec stawię.